Nazywam się Jacek Liersch, jestem wnukiem Ewalda Lierscha z Nekli. Tego Ewalda, który tak pięknie się zapisał w historii Nekli. Historia jego to jeszcze czasy, kiedy, tak przypuszczam, mieszkał na ulicy Zawodzie, czyli tam, gdzie miał to gospodarstwo. I z racji tego, że był Niemcem, miał to gospodarstwo rolne, dysponował też sprzętem. Dlatego akurat on rozwoził, wywoził z tego obozu jenieckiego ciała tych nieszczęśników. No, nie mógł odmówić. Nie mógł odmówić, wiadomo. Był Niemcem. Z dokumentów, które ujawniła jedna z pań, konkretnie pani Stefaniak, yy, wynikało, że dziadek bardzo mocno angażował się w pomoc tym, którzy tych nieszczęśników odprowadzali na, na miejsce pochówku. Dzisiaj możemy o tym sobie zupełnie spokojnie mówić, tak? Natomiast wtedy to był wyraz, pokaz jakiegoś bohaterstwa. Wiózł te ciała na tak zwane pole proboszczowskie, tam na, na, na drodze do Czerniejewa. I te dwa domy jeszcze zostały, jak się zjeżdża do dzisiejszej drogi numer dziewięćdziesiąt dwa prowadzącej do Wrześni. Te dwa domki się tam uchowały jeszcze. Dziadek podjeżdża, oczywiście w innym, w innym już formacie one tam wyglądają. Dziadek podjeżdżał wozem konnym, na którym wiózł te ciała. Z domu wybiegały dzieci, które rzucały do tych ludzi na ten wóz gorące ziemniaki, buraki. Ci więźniowie to zbierali, jedli, chowali gdzieś tam za, za, za swoją odzież. Oczywiście z nimi szedł strażnik, który tam for, pro forma troszeczkę pokrzyczał, bo był też jednym z nich. I wracając już, gdy wóz był pusty, mm, dziadek po, robił to samo, tylko z drugiej strony też był taki wysunięty dom i tam też były dzieci, które też wrzucały ten, to jedzenie. Dzisiaj możemy powiedzieć, że to no co takiego, ale ryzykował ogromnie dużo. W domu zostały trzy córki i jeden syn, mój tata. Dwóch starszych synów, Ludwik i Edwin, no niestety z racji niemieckiego pochodzenia zostali wcieleni do Wehrmachtu. No mój tata miał to szczęście, że się urodził dziesięć lat później, czyli w trzydziestym drugim roku i no nie załapał się na szczęście. Byśmy pewnie nie rozmawiali. Raczej na pewno. Co tutaj mnie zszokowało w tej całej historii? Ja właściwie, gdybyśmy rozmawiali pięć lat temu, to ja bym na ten temat nie mógł powiedzieć nic. Wszystko zadziało się dzięki no, niesamowitemu Jurkowi Osypykowi. Tak jak też mówiłem, że każde, każde większe miasteczko w Polsce powinno mieć takiego swojego Jurka. Niesamowitego człowieka, który dba o historię, o tą małą historię, która składa się na tą dużą historię na, naszego narodu.
I to Jurek drążył temat, yy, była kwestia tego obozu, nawiązał kontakt z Wardą i tak po nitce do kłębka zaczęło się to wszystko układać w jakąś, w jakąś większą całość. I gdy któregoś dnia y, zadzwonił do mnie, kiedy myśmy się już znali, że ma niesamowitą historię, którą chciałby mi opowiedzieć. Ja pojechałem do Nekli, umawialiśmy się na krótką, godzinną rozmowę, no, przegadaliśmy pięć godzin. I powiem szczerze, że do dzisiaj to we mnie głęboko tkwi z tego względu, że pojechaliśmy tam na to miejsce tuż za torami, w drodze na Kokoszki, gdzie, gdzie ten obóz się znajdował. Wtedy tam było akurat pole kukurydzy, która sobie tak bardzo nostalgicznie i romantycznie yy, przesuwała się to z lewej na to na prawą stronę, tak jakby chciała wyszumieć tą historię tego miejsca. I wsiedliśmy w samochód i w tym samochodzie nastała cisza. Ja nie mogłem z siebie wydobyć ani słowa, bo sobie wyobrażałem, co ten mój dziadek musiał czuć. Wioząc po dwadzieścia, może więcej tych ciał na tym wozie, codziennie, bo ta, taka była ilość tych, tych, tych zgonów, czasami może było mniej, tego już nie jesteśmy w stanie stwierdzić. I jechał na, przez tą całą Neklę tym wozem na metalowych kołach, po tym bruku, zanim ci nieszczęśnicy, którzy mieli te zwłoki pochować, co on musiał tam w, w środku czuć? Jak on musiał, jak on to musiał przeżywać? Dziadek umierał w sześćdziesiątym czwartym roku, ja miałem wtedy cztery lata. Także jego obraz, który ja mam yy, przed oczyma w głowie, to jest yy, obraz, który został wytworzony przez opowieści mojego taty, mojej mamy, yy, jego żony, czyli mojej babci, starszego kuzynostwa. Zabierają mu dwójkę dzieci. Zabierają mu dwójkę dorosłych synów i on nie wie, czy oni wrócą, czy nie wrócą. On umierał nie mając tej wiedzy, nie wiedział, czy oni przeżyli, czy nie przeżyli. I został mu ten jeden syn, mój tata, i zostały trzy córki. Więc była ta rodzina. Ale z tego, co moja mama opowiadała, on to strasznie przeżywał. To był człowiek bardzo pogodny, ale ten temat wojny, myślę, jak w ogóle dla tego pokolenia, był zamknięty. Może nie do końca, ale on nie chciał o tym mówić. Gdzieś to tam w środku w nim się działo, nie? I później się po wojnie okazało, że jeden z tych synów zginął pod Monte Cassino. Oczywiście był w armii, był w Wehrmachcie, a drugi z wujków, którego miałem okazję poznać, yy, uciekł. To też barwna historia, zupełnie taka niesamowita. Człowiek niesamowicie elokwentny, władał kilkoma językami, to go uratowało, bo Uciekł z tego Wehrmachtu. To było już przed zakończeniem wojny, wpadł w ręce Rosjan. No i pewnie niechybnie byłby rozstrzelany, gdyby nie to, że znał rosyjskie, zaczął rozmawiać po rosyjsku, trafił na y, oficera, który miał, miał, prezentował jakiś poziom, pozwolił mu się wypowiedzieć, no i potem jakimś tam trybem został przekazany w ręce Amerykanów. A że był doskonałym kierowcą, to historia potem pokazała, że <laughs> został kierowcą jednego z generałów, nie wiem którego, ale także, że taka była jego historia. No a po wojnie chciał wracać do ojczyzny, chciał wracać do Polski i to wiem z opowieści mojego taty, że mm, był już na granicy, spotkał swojego kolegę, też, który miał pochodzenie niemieckie, ale był, czuł się Polakiem i wracał do Polski. I tamten kolega mu powiedział, wiesz co, mamy czas, żeby wrócić, ale tam się podobno nie najlepiej dzieje. Wtedy myśmy nie wiedzieli, co, co, co miał na myśli. Dzisiaj, znając historię tamtych czasów, możemy się domyślać, o co chodziło. Siedziałem sobie w nocy, czytałem coś. Przyszła wiadomość od syna na Messengera, że mam odczytać yy, wiadomość w poczcie. No i przyszło to opracowanie. No zacząłem sobie czytać. A były rzeczy, które może mniej, mniej mnie interesowały, niektóre bardziej. W pewnym momencie widzę twarz jakiegoś człowieka. Wszystkie pamiątki po dziadku zniknęły. Kompletnie wszystkie. Na szczęście jeden z moich kuzynów gdzieś jedno zdjęcie swojej babci, mojej babci, wyprowadził i to zdjęcie się okazało, że jest jedynym zdjęciem dziadka, jakie się uchowało. Proszę mi wierzyć, że ja w tej nocy policza, poryczałem się jak bóbr. Mając pięćdziesiąt pięć lat, pierwszy raz zobaczyłem, jak wygląda mój dziadek. To jest coś niesamowitego. To jest coś no, trudne do opisania. To nawet żona się obudziła, bo myślała, że coś się stało. Ja mówię, tak, kochanie, stało się. Wreszcie widzę, jak mój dziadek wyglądał. Tak? Bo mogłem jakoś go wreszcie zobaczyć, jego fizyczność, tak? Bo wszystkie jego historie to były historie, które gdzieś usłyszałem, a teraz mogłem chociaż wreszcie zobaczyć, jak on wyglądał. Także to było niesamowite przeżycie. I teraz po tych wszystkich y, dokumentach, które spłynęły, po tych informacjach na temat dziadka, starałem się to zrozumieć. To jest kolejna taka moja myśl, dlaczego babcia tak mało, mało mówiła. No był to specyficzny czas. To był koniec lat czterdziestych, początek lat pięćdziesiątych. Wiadomo, co u nas było w kraju. To, że babcia tak mało mówiła, nawet to może wynikało z jej charakteru. Ona nie była osobą bardzo wylewną, ale to chyba jeszcze bardziej mm, powodowało jakaś chęć, żeby za dużo nie mówić o, o jego przeszłości. I tutaj, że synowie w niemieckiej armii Jeszcze nie było wiadomo, czy żyją, czy nie żyją, chociaż tego nie wiem. Być może, że babcia wiedziała już wcześniej, że jeden syn przeżył, tak? Także no, no, no teraz możemy snuć tylko takie teorie, nie? Że może tak było, niekoniecznie, nie? Ale yy, była bardzo, bardzo oszczędna, nie? Bardzo oszczędna na temat dziadka. Właściwie ja mówię, to wszystko, co wiem, to najwięcej wiem z ust mojej mamy, która była ukochaną synową. Yy, może to wynikało z tego, że to był jedyny syn, który, który był realnie tutaj wokół, wokół swojego ojca, był fizycznie. Tam gdzieś nie wiedzieli, czy żyją ci dwaj synowie, czy nie żyją. Może to z tego wynikało, ale moja mama zawsze powtarzała, że jej teść, mój dziadek, to był bardzo, bardzo dobry człowiek. Bo to yy, czasami wiemy, no mówimy czasami z grzeczności, no to dobry człowiek, ale tak potem w kuluarach mówimy, ale ma swoje za uszami, nie? Nie, mówi, to był naprawdę dobry człowiek, taki, takie biło od niego ciepło. Bo to czasami się czuje, nie? Że... I mówię, ale to jest tylko przekaz taki, który otrzymałem od mamy, nie? Kuzynowie też mówili, że jak tam chcieli na przykład na butelkę oranżady, to dziadek zawsze tam coś wysupłał. Nie? Zawsze dziadek dla swoich wnuków był tam, wiadomo, nie? Jak to dziadkowie uwielbiają swoich wnuków.